Cześć, nazywam się Stefan Kowalewski i przeprowadziłem dzisiejszy sondaż wyborczy Exit Poll po wyborach do samorządu uczniowskiego. Zanim zaczniemy, chciałbym jeszcze powiedzieć, że do sondażu brani byli anonimowo chętni losowo wybrani uczniowie podczas kilku ostatnich przerw dzisiejszego dnia. A wyniki wyglądają następująco. W sumie w sondażu wzięło udział stu dwóch uczniów, z czego dwóch wstrzymało się od głosów, trzech zagłosowało na Gabrielę Brąż, która w tym roku nie brała udziału w wyborach, więc głosy te są nieważne. Na czwartym miejscu uklasyfikował się sztab wyborczy Lele Lila i przewodnicząca Lila Białek, która uzyskała szesnaście głosów. Na trzecim miejscu sztab wyborczy Kult Lelewela i przewodnicząca Magdalena Główczak, która uzyskała dwadzieścia głosów. Na miejscu drugim sztab wyborczy Lele Przejutro i Juliusz Gauza jako przewodniczący, który otrzymał dwadzieścia pięć głosów. A na miejscu pierwszym sztab wyborczy Lelevel Up oraz przewodnicząca Ewa Us, która uzyskała trzydzieści sześć głosów. A wyniki procentowe wyglądają następująco. Od głosu wstrzymało się jeden przecinek dziewięćdziesiąt sześć procent, głosy nieważne oddało dwa przecinek dziewięćdziesiąt cztery procent, na sztab Lele Lila zagłosowało piętnaście przecinek dziewięćdziesiąt sześć procent, na sztab Kult Lelewela głos oddało dziewiętnaście przecinek sześćdziesiąt jeden procent, na sztab Lele Przejutro głos oddało dwadzieścia cztery przecinek pięćdziesiąt jeden procent i na sztab Lelevel Up głos oddało trzydzieści pięć przecinek dwadzieścia dziewięć procent. To już wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.